Po wizycie u psychiatry on stwierdził, że ja muszę iść do szpitala. Pierwszy raz zachorowałem w wieku 16 lat, drugiej liceum i zaczęło to się w ten sposób. Miałem problemy, żeby nauczyć się do klasówki z historii. Po prostu nie wchodziło mi do głowy, miałem problemy z koncentracją. Z tej klasówki miały być dwie oceny i dostałem dwie jedynki. Pamiętam, miałem nieprzespaną noc, już wtedy miałem psychozę. Miałem urojenia. Wydawały mi się rzeczy, no, które nie istniały, tak? Urojenie, że w głowie coś do mnie mówi. No i opowiedziałem o tym ojcu rano, po nieprzespanej nocy. No on tylko stwierdził, że mu się tak nie wydaje, że tak nie jest. Natomiast mimo, że choroba już była znana w mojej rodzinie, bo moja mama już wcześniej chorowała na schizofrenię. Ta psychoza rozwijała się parę miesięcy, aż w zimę no, było apogeum. Wyglądało to w ten sposób, że chodziłem już po szkole i wykrzykiwałem różne dziwne rzeczy. A na szczęście byłem w klasie z kuzynem, no i on zadzwonił do mojego ojca, że ja się dziwnie zachowuję. Ojciec przyjechał, zabrał mnie ze szkoły i pojechaliśmy do przyjaciela naszej rodziny, takiego lekarza. I pamiętam tylko z tego, że on mnie chyba zapytał, czy ja wiem, dlaczego jestem tutaj u niego. No ja powiedziałem, że nie wiem. No i on stwierdził, że ja muszę pójść do lekarza psychiatry. Dla mnie to był szok, tak? Jak po szkole chodziłem, to byłem pobudzony, tak? No, byłem zdenerwowany, czułem się zagrożony. Też wulgaryzmy też jakieś wykrzykiwałem, tak? Jak już pojechałem do tego psychiatry, to okazało się, że muszę brać leki. Ja się zapytałem, jak długo będę musiał brać te leki. No powiedział, że parę miesięcy przynajmniej. Pierwszy kontakt z psychiatrą, że ja muszę iść do psychiatry, no to była trauma, że no, powiem tak w cudzysłowie brzydko, że jestem wariatem, tak? <laughs> No to było traumatyczne dla mnie. Zacząłem brać leki. Byłem no, tak nastawiony anty, tak, że nie chciałem współpracować. Kiedy zabrał mnie ojciec ze szkoły, to było jakieś, pamiętam, chyba 2 tygodnie przed feriami. Już nie poszedłem do szkoły. Po feriach wróciłem do szkoły.
Już brałem te leki psychotropowe. Wróciłem do nauki, z tym, że zaczęły się problemy. Po pierwsze, te leki wywoływały efekt uboczny, czyli senność. Przestałem być taki pewny siebie, no ale jakoś przechodziłem z klasy do klasy i drugi raz zachorowałem w klasie maturalnej. Od czasu pierwszej psychozy, czyli od czasu drugiej klasy do klasy maturalnej przez 2 lata brałem leki i się uczyłem, jakoś funkcjonowałem. Ciężko było, no bo byłem senny, często przesypiałem na ławkach, co no, nauczyciele byli zdenerwowani na mnie. No, po prostu tak to działało. Jeśli chodzi o drugi epizod w klasie maturalnej, już rodzina zaczynała widzieć, że ja choruję. Kuzyn też już wiedział. Pamiętam, że powiedziałem, byłem u niego w domu i powiedziałem mu, że jutro idę do szkoły, a już wszyscy wiedzieli, i że ja choruję. Mój ojciec miał taką pracę, że miał własną firmę i wyjeżdżał i wziął mnie na ten wyjazd, tak. To paru, nie wiem, chyba tam były 2 czy 3 miesiące, nie pamiętam, takiego leczenia domowego. No niestety nie przyniosło to skutku i po wizycie u psychiatry on stwierdził, że ja muszę iść do szpitala. Ja byłem zbuntowany, nie chciałem iść do szpitala. Czułem opór, byłem zdruzgotany. Kontakt mój pierwszy ze szpitalem był bardzo traumatyczny. Nie chciałem tam być, a musiałem. Lekarze powiedzieli mojemu ojcu, że oni mają dobre leki, że mnie z tego wyciągną. Okazało się tak, że ja po prostu byłem załamany i głównie ja byłem 3 miesiące w tym szpitalu. Ale wiem, że pamiętam, że miałem zmienianych ciągle lekarzy, bo ja po prostu cały czas leżałem w łóżku. Mi się nie chciało żyć po prostu. Ja nie chciałem być w tym szpitalu, nic mnie nie interesowało, na nic nie miałem ochoty, było mi wszystko jedno. Jedyne, co mnie interesowało, ja się ciągle pytałem lekarza, kiedy ja wyjdę ze szpitala, a nikt mi nie potrafił dać odpowiedzi, no bo nikt też nie wiedział, tak, no bo skąd mogli wiedzieć. W końcu wziął mnie pod opiekę ordynator, jak już wielu lekarzy po prostu nie dawało sobie rady ze mną. Zacząłem być aktywny, tak, tylko z tym, że no, na początku ta aktywność wiązała się z urojeniami, ale już nie leżałem w łóżku. Już chodziłem, tylko że no, nieadekwatnie się zachowywałem. No i z tego, co pamiętam, to działo się stopniowo. Jak już trochę zacząłem być aktywny, to zaczęto mnie wypuszczać na przepustki, na weekend na przykład. No i jedna przepustka, Później się wraca, lekarze obserwują, jak ja się zareagowałem, tak, jak się czuję. Później w tygodniu w szpitalu. Później trochę dłuższa przepustka. No i tak stopniowo, stopniowo się starano mnie właśnie przywrócić do życia normalnego, tak żeby stopniowo wychodzić z tego szpitala. Jeśli chodzi o odbiór środowiska przy pierwszym zachorowaniu, moi koledzy i koleżanki wiedzieli, no bo ja się tak dziwnie zachowywałem przy tym pierwszym epizodzie i też nie postawiono mi jasnej diagnozy. No to wszyscy wiedzieli, że ja zachorowałem. Zresztą no, kuzyn był w klasie i też miał kontakt z moim ojcem. Wróciłem tak jakby nic się nie stało po prostu. No ja tak wróciłem, jakby nic się nie stało, tak? Takie, no może i to było dobre dla mnie, tak? Natomiast koledzy taki byli trochę zdziwieni i się zapytali, czy wszystko okej. <laughs> Koledzy i koleżanki, jak poszedłem do szkoły, się mnie bali po prostu. Wyglądało to w ten sposób, że wszedłem do klasy, wszystkie miejsca były pozajmowane, a na przodzie była jedna ławka pusta, taka ośla ławka, można tak to nazwać. <laughs> No i tam sobie usiadłem, ale czułem się okropnie po prostu. No to samo to odczuwałem, że po prostu ludzie się mnie boją, że zaczynam chorować, no, po reakcjach. Nauczyciele też się chyba mnie bali. Niestety, no i przestałem chodzić do szkoły. To było bardzo traumatyczne, ponieważ to była klasa maturalna, to też było w zimę. No i czułem tą presję, że muszę się uczyć, no bo matura, a nie mogłem się uczyć, to było niemożliwe po prostu ze względu na mój stan umysłu. Jak wyszedłem ze szpitala po tych 3 miesiącach, no to już było, moi koledzy i koleżanki zdali maturę, było spotkanie pomaturalne. No i stwierdziłem, że za rok będę zdawał maturę, tak, i pójdę na studia. Rok później po wyjściu ze szpitala zdałem maturę, zacząłem studia. Tylko też właśnie takie zderzenie z innym światem trochę niż byłem nauczony w liceum. <laughs> Zabrakło mi punktów, żeby przejść na drugi semestr, tak? No i staraliśmy, no pisałem pismo do dziekana, że chciałem studiować i ujawniłem swoją chorobę, tak? Pani w dziekanacie też wtedy wiedziały, ale zrozumiano to, tak? Zabrałem bardzo silny lek psychotropowy. No ja byłem senny i ja na przykład w nocy się nie mogłem uczyć, tak jak moi koledzy i koleżanki ze studiów. No, było to dla mnie niemożliwe. Udało mi się skończyć studia z dużym poślizgiem, co uważam za mój jeden z dwóch dużych sukcesów.
Skończyłem też studia podyplomowe później. No i poszedłem do pracy. Studiowałem 8 lat. No niestety pojawił się kryzys. W 2007 roku wtedy wpadłem w gigantyczną psychozę, ponieważ poszedłem pierwszy raz do pracy. Ja się bałem bardzo nowych rzeczy. No po prostu wywołały u mnie one ogromny lęk i stres. Wpadłem w ostrą psychozę, trafiłem do szpitala. Z tym, że byłem tylko 2 miesiące, bo to była gigantyczna psychoza. Ja pierwszych 2 tygodni nie pamiętałem. No ja miałem różne urojenia. No, że ktoś mnie śledzi na przykład, tak, że jestem, na przykład jak w 2007 roku miałem komórkę, to ją zostawiałem w domu, bo uważałem, że zostaje namierzany na przykład, tak. To są takie właśnie prześladowcze. Są też urojenia na przykład wielkościowe, że jest się wielkim człowiekiem, się wydaje komuś, choć to jest nieprawda, tak? Na przykład, no nie wiem, że ktoś jest jakoś wielką osobistością na przykład, tak? Gdy słyszałem głosy, to słyszałem, że na przykład ktoś do mnie mówi w głowie, to w głowie tak jakby ktoś ze mną rozmawia, miał osoby lub osoby w głowie, tak? Z którymi rozmawiam. No i one komentowały moją osobę, czy też nakazywały mi różne rzeczy robić. W psychozie też uważałem, że więcej widzę, że billboardy są do mnie skierowane, że ludzie na przykład po twarzach poznawałem, że dają mi jakieś znaki swoimi minami, że na przykład, że mój ojciec jest milionerem, choć wcale tak nie było. Albo wydawało mi się, że na przykład jestem tajnym agentem, a moi rodzice to są szpiedzy sowieccy na przykład. Właśnie tego typu rzeczy prześladowcze, czy no, na przykład wydawało mi się, że kamery są w lampach w domu. To mi musiano dać takie leki zbijające psychozę. Czyli mówię w ten sposób, że zresetowano mi mózg po prostu. Bo pierwszych 2 tygodni prawie nic nie pamiętam. Jakiś drobny może slajd. Im większa psychoza, tym trudniejszy powrót do zdrowia. Natomiast już byłem obeznany z tym, że jestem osobą po kryzysie psychicznym. Ja nie uważam się za wariata, tak? I to w ogóle brzydkie słowo. Powiedziałem je na początku, no bo tak się czułem, tak? Natomiast uważam, że jestem osobą po kryzysie psychicznym. Nie wstydzę się tego, bo ja sobie tej choroby nie wybierałem, tak? I nic złego nie zrobiłem. Też nikomu żadnej krzywdy nie uczyniłem. I ja nie miałem prób samobójczych, mimo że naprawdę czułem się fatalnie, tak? I czułem się też zagrożony. Drobnymi krokami, z dużym wysiłkiem Wróciłem na studia. Naście lat byłem samotnikiem, byłem nieszczęśliwy, tak. Bo ukrywałem tą chorobę, nie chciałem też mówić o sobie, odkrywać się. No ale już miałem dosyć tej samotności i stwierdziłem, że zacznę sobie się dzielić jednak powoli z ludźmi. Lekarz powiedział, że już może mnie wypisać do domu. Rodzina chciała, żebym poszedł jeszcze na oddział otwarty. No i tam poznałem mojego kolegę, którego znam do dzisiaj. Inaczej to trochę wyglądało, tak? Tam głównie ten oddział był skupiony na psychoterapii. To był oddział dla ludzi już trochę podleczonych. Tam na tym oddziale ma się zaufanie, że pacjent bierze leki, tak? Gdzie na oddziale ostrym no, pilnuje się tego. Ja też jak miałem psychozę, uważałem, że nie muszę brać leków. Natomiast na chwilę obecną w remisji, czyli jak jestem w stanie zdrowia, gdzie nie ma objawów choroby, no jestem świadomy swojej choroby, wiem, że muszę brać leki. W tym oddziale otwartym też miałem psychoedukację, gdzie pierwszy raz dowiedziałem się, co to jest mania, tak? Bo nie wiedziałem, co to jest. No, depresja to wiedziałem, a mania to nie wiedziałem, tak? Powiedziano mi, że to jest przeciwieństwo depresji, tak? No teraz też się mój błąd, że się nie uczyłem, tak, o swojej chorobie, tak? Później zacząłem chodzić na grupę wsparcia dla byłych pacjentów tego oddziału otwartego. No i tam poznałem moją najlepszą przyjaciółkę dzisiaj, Luizę. Powiedziałem Luizie, co chciałbym robić. Ona powiedziała, że jest taka fundacja W Kropka. I dzięki niej, że mi powiedziała, trafiłem do fundacji. Na oddziale w 2007 ostrym poznałem kolegę, który jest z innego miasta, z którym mam kontakt telefoniczny z racji tego, że no, mieszkamy w dwóch różnych miastach. I tak właśnie zacząłem poznawać ludzi po kryzysie. No i na chwilę obecną mam dużo znajomych i wszyscy są po kryzysie psychicznym. Mam przyjaciół w Teatrze Kryzys, właśnie tutaj działamy. W fundacji też pracuję, gdzie jest atmosfera rodzinna, jesteśmy tam rodziną. Mam też dziewczynę. Nauczyłem się żyć z tą chorobą. Proces był długi. Musiałem poznać też siebie, tak? Jak swoje objawy zwiastunowe na przykład. Pierwsze takie oznaki, tak, że zaczyna się rozwijać choroba. Bo jak pracowałem w sprzedaży, bałem się przyznać do choroby, no może stracę pracę, tak. Często traciłem pracę, tak? Bo to były trudne prace w sprzedaży. Ja chciałem pracować w sprzedaży. Już postanowiłem to na drugim roku studiów. Trafiłem do firmy związanej z moim kierunkiem studiów, ale to była firma handlowa.
No i zobaczyłem, jak właśnie handlowcy rozmawiają z klientami i bardzo mi się to spodobało. Ja zawsze miałem problem z kontaktem z ludźmi. No chciałem mieć też taki właśnie, taką łatwość rozmawiania. Spodobało mi się to po prostu. No i zacząłem pracować w sprzedaży. Najpierw pierwsza firma po studiach to była firma budowlana. Tam mi nie wyszło. Później pracowałem w różnych firmach. Pod koniec kariery w sprzedaży to był w finansach. Byłem dwukrotnie agentem ubezpieczeniowym. To mi nie wychodziło też, no bo to jest bardzo trudna praca. Trudna dla człowieka zdrowego, a co dopiero jeszcze dla chorego. Trudna, bo trzeba zrobić wynik sprzedażowy. Pracuję w fundacji, no i jestem zadowolony z tej pracy. Marzyłem o tej pracy. W fundacji zajmuję się prowadzeniem warsztatów. Chodzi też rekrutacją uczestników na te warsztaty, tak? To są różne warsztaty dla konkretnych grup społecznych, na przykład dla pracowników z Mokotowa, ale nie tylko. Mieliśmy też warsztaty otwarte, to właśnie tak, że mógł przyjść każdy. Na przykład dla policjantów, teraz mieliśmy warsztaty dla pracowników urzędu. Celem tych warsztatów jest walka ze stygmatyzacją właśnie osób po kryzysie psychicznym, edukacją. Jeśli chodzi o objawy zwiastunowe u mnie, to na przykład, że ludzie są nieprzychylnie do mnie nastawieni, ludzie, którzy mnie znają, tak, moi przyjaciele. Problemy z koncentracją, jestem drażliwy wtedy bardzo, nie mogę się skupić. Najprostsze czynności, na przykład przepisanie numeru telefonu na przykład, tak, sprawia mi ogromną trudność. Alarmuje mnie to, że muszę coś z tym zrobić. Przeważnie kontaktuję się z lekarzem, tak, z lekarzem swoim, psychiatrą, na wizytę i to dosyć szybko wtedy, bo to trzeba szybko reagować. Jeśli chodzi o czas, jaki mija od objawów zwiastunowych, u mnie to wygląda różnie. No, zdarzyło się w 2014 roku, że to gdzieś około 2 tygodnie, tydzień. Natomiast w 2007 roku, no to trwało miesiąc na przykład. Korzystam też z psychoterapii, tak? No bo na co dzień moim problemem jest moje zaburzenie osobowości. Zresztą mój lekarz, psychiatra powiedział, że właśnie moje psychozy z tego wynikają. Że ja się tak nakręcę, że trzeba to zbijać dużymi dawkami leków, bo ja biorę dużą dawkę leków, tak? A mimo to na przykład nie czuję się senny. Teraz mi się na przykład przypomniało, że jak w 2007 roku miałem psychozę i stałem w sklepie, w miejscu po prostu, to usłyszałem coś takiego, że ich to powinni zamykać. Takie od razu, no, ludzie się boją po prostu, a boją się to, czego nie znają, a my tak naprawdę jesteśmy wśród zdrowych ludzi, my pracujemy, zakładamy rodziny, tak, związki, mamy przyjaciół, mamy swoje pasje, Ja też się interesuję technologią IT i naprawdę potrafimy wiele, wiele rzeczy zrobić tak samo jak zdrowi ludzie. I na przykład jak jest praca się oferuje dla osób po kryzysie, to tylko na przykład sprzątanie, mimo że wiele osób po kryzysie psychicznym ma skończone wyższe studia. Jeśli chodzi o pracę chronioną na przykład, tak? Gdzie może wykonywać no, w związku ze swoimi umiejętnościami, tak? To jeżeli podejrzewamy, że ktoś no, może być chory, tak? Żeby rozmawiać, przekonać, że może pójdzie, nawet jeżeli ta osoba się boi pójść do psychiatry, to że powiedzieć, że z nią pójdziemy, aczkolwiek ona sama na przykład wejdzie do pokoju i że nie to, że będzie ktoś z nią rozmawiał z psychiatrą, tylko że pójdzie do placówki, tak? Z tą osobą, że tylko porozmawia, tak? Że to nic strasznego, że to nie jest wstydliwe, że nikt nie musi, jak nie chce, to nikt nie musi o tym wiedzieć na przykład, że się po prostu martwimy o tą osobę, tak? Jeżeli to jest osoba bliska na przykład. Jeśli chodzi o stan obecny, tak, no różnie to bywa. Mam drobne kryzysy, to radzę sobie z kryzysem w ten sposób, że dzwonię do jakiegoś mojego przyjaciela, żeby porozmawiać, co czuję w danej chwili. Bo na ogół moim codziennym problemem jest największym właśnie moje zaburzenie osobowości paranoiczne. Polega to na tym, że czuję się zagrożony, że ktoś kopie pode mną dołki, że jest nieprzychylnie do mnie nastawiony. W 99% się często mylę, tak. No ale mam takie odczucie i wtedy na przykład dzwonię do przyjaciela czy przyjaciółki i rozmawiam na ten temat. Też na przykład jak się bardzo źle czuję, gdzie na przykład ciągle to w głowie mielę, tak? Staram się oglądać film na przykład, żeby odwrócić uwagę umysłu. No, chodzę też na psychoterapię, gdzie zajmujemy się tylko tym tematem, bo chodziłem 20 lat do psychologów. Nie czuję złości, tak? To jest może taka chęć, może i marzenie. Moim marzeniem jest, żeby ludzie, którzy... No, że można normalnie żyć z tą chorobą, żeby potrafili pokonać tą chorobę, tak? Wiadomo, jest ciężko, tak? Bo jest. Często jest bardzo ciężko, ale można normalnie żyć z tą chorobą. Ktoś powie, że depresja, ale to też się tak kojarzy, że no to ma doła, tak? Czy coś takiego. Natomiast jak ktoś się powie, że ma schizofrenię, no to ludzie różnie reagują, tak? Czy się go bać, tak? Czy jest niebezpieczny, nieprzewidywalny, nie wiadomo co zrobi. My nie jesteśmy zagrożeniem dla ludzi. Jak zachorujecie pierwszy raz, to nie jest koniec świata, tak? Są tacy ludzie, żyją z tą chorobą, normalnie funkcjonują, pracują, zakładają rodziny, związki.
Mają swoje pasje. Trzeba mieć nadzieję, tak? Często będzie coś może nie wychodziło, nie udawało się, tak? No ale trzeba próbować, tak? I nie jest to koniec świata. Ja widzę dużo pozytywnych rzeczy z takich, że zachorowałem, chociaż to może jest sprzeczne, tak? Bo nie poznałbym, nie trafiłbym do fundacji, nie byłbym w teatrze, nie poznałbym takich wspaniałych ludzi. Nie wiem, kim bym był, gdybym nie zachorował, tak? Może byłbym, nie wiem, jestem bogaty duchowo, a może bym bogaty tylko jeśli chodzi o finanse, tak? I nieszczęśliwy na przykład. Chciałbym na przykład założyć rodzinę, tak? Mam dziewczynę i chciałem, żeby się jakoś z nią mi ułożyło. Chciałbym też jakoś, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to pracować w fundacji i jakoś zarabiać pieniądze na programowaniu, tak? Uczę się tego, jest to bardzo trudne, ale sobie zawsze jakieś bardzo ambitne rzeczy stawiałem. Nigdy nie spotkało mnie to, że byłem wytykany, że jestem w cudzysłowie wariatem, tak? Natomiast dlatego może, że uważałem, komu to mówię. Jest stygmatyzacja, tak? Chciałbym, żeby było tak, że można otwarcie powiedzieć, jestem chory na schizofrenię, tak jak otwarcie się mówi, mam chore serce.